Państwa witam serdecznie w naszej muzealnej Galerii M. Na otwarciu wystawy malarstwa Mirosława Rzepniewskiego. Witam serdecznie w szczególności rodzinę pana Mirosława, siostrę Zofię z mężem Zygmuntem, którzy nam udostępnili te obrazy. Pan Mirosław zmarł w grudniu ubiegłego roku, pozostawiając nam wszystkim swoją bogatą twórczość. Jest ona, myślę, znana niektórym mieszkańcom, dlatego że od kilkunastu lat y, corocznie na naszym przeglądzie plastyki myśliborskiej były wystawiane jego prace i były one wielokrotnie nagradzane. Y, jak Państwo widzą, no, postanowiliśmy zatem poświęcić mu całą osobną wystawę w naszym cyklu jesienno-zimowych wystaw z nostalgią. Poproszę teraz o zabranie głosu artystę i kuratora tej wystawy Janusza Moraczewskiego.
Mi przyszło w udziale powiedzieć coś o Mirku i jest, no tak prawdę mówiąc, bardzo trudno coś powiedzieć. Człowiek jest takim bytem bardzo skomplikowanym i właściwie te wszystkie przenikające się sfery emocją, emo-, związane z emocją, z intelektem, z doświad-, różnymi doświadczeniami powodują, że właściwie każdy człowiek to, to oddzielny wszechświat. W związku z tym nie ośmieliłbym się tutaj mówić o, starać się jakby określić, jaki był Mirek, <clears throat> kim był. E, A chciałbym się właściwie skoncentrować bardziej na tym, co wiem z relacji z Mirkiem. Ja w, momencie, w momentach, kiedy go tam odwiedzałem w Domu Pomocy Społecznej, w, tej jego, w tym jego pokoju pracowni, najczęściej rozmawialiśmy o malarstwie jednak. I chciałbym właśnie o, o tym malarstwie może coś powiedzieć. W, te, w kontekście właśnie, o Mirku w kontekście tego malarstwa. Malarstwo w ogóle to jest wbrew temu, co nam się wydaje, bo, bo jego efektem jest jakiś tam obiekt materialny, którym jest obraz. Tak naprawdę w swojej istocie to malarstwo jest, przynależy do takiej sfery duchowej jednak, moim zdaniem, i, i to jest w tej swojej istocie tej najgłębszej. I y, ta sfera duchowa y, powoduje, że y, malarze, malując obraz, tak naprawdę w dziwny sposób, dla nich również niezrozumiały, zapisują właśnie w tych swoich pracach coś, co, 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 czym są właściwie, czym, co przeżywają, ich odbiór rzeczywistości, przefiltrowany przez ich osobowość. I również w przypadku Mirka, jego malarstwa coś takiego zaistniało. Mirek z racji no, tej swojej takiego dramatycznej, dramatycznych doświadczeń życiowych był zmuszony malować kopie. <clears throat> To, to się wiązało z naprawdę olbrzymim wysiłkiem, nawet fizycznym takim. Po pierwsze musiał przełamać te, te, tak, taką, w sumie no, taką, taki, taką sytuację beznadziejności swojego życia, bo to, co mu się zdarzyło, to, to, to jest dramat straszny. Był sparaliżowany i, i właściwie mógł malować, jeśli już to robił, co wiązało się z wielkim takim fizycznym trudem nawet. On tak malował obrazy do połowy normalnie, ponieważ nie mógł się no, poruszać w pionie, więc te obrazy odwracał później do góry nogami i drugą część malował właśnie tak do góry nogami. Naprawdę to, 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 to jak, jak, nie wiem, to jest wielki heroizm, to co on robił. Ale i ponieważ no, malował kopie, to to się wiązało jeszcze z jakimś takim dodatkowym, dodatkowym elementem. Te obrazy mają jeszcze coś więcej niż, niż normalne obrazy, ponieważ malując kopię trzeba odnosić, odnosić się do jakiegoś obrazu, który już istnieje, który ktoś namalował. Żeby ta kopia była dobra, Mirek bardzo chciał zrobić dobre kopie i rzeczywiście coraz, z czasem robił coraz lepsze te kopie.
To trzeba było wniknąć w istotę malarstwa danego malarza tak naprawdę, czyli jakby no, nawiązać kontakt z tym innym wszechświatem, jakim jest, był ten drugi człowiek. My zwykle oglądając obrazy poświęcamy im chwilę. Taki słynny, bardzo zasłużony minister kultury francuskiej Marlot powiedział, że do, do, po to, żeby obejrzeć obraz, potrzebne jest krzesło. My nie mamy czasu na to najczęściej. Przechodząc gdzieś po, po galerii, oglądamy, rozpoznajemy, co na tym obrazie jest, jakieś kolory, czasami jakiś szczegół nam utkwi w głowie i przechodzimy do następnego. Robiąc kopię, trzeba obraz poznać dogłębnie, poznać, zrozumieć i jego strukturę całą i, i zrozumieć wszystkie szczegóły, które się pojawiają tam, dlaczego są takie, a nie inne, w jakim miejscu, jaką rolę odgrywają. I Mirek musiał się z tym zmierzyć. Musiał jakby wniknąć w, ten, w to, co, co ten drugi malarz zostawił na tym swoim obrazie, czyli właściwie kawałek swojego uniwersum. To musiało się wiązać również z taką innym rodzajem wrażliwości, takiej pogłębionej. Myślę, że to również budowało jego wrażliwość, jego taką właśnie pogłębioną wrażliwość w stosunku do, do tego, jak, jak on odbierał sztukę tak naprawdę i jak, jak filtrował przez, przez swoją coraz bogatszą wrażliwość obrazy innych. I, i, i oprócz tego oczywiście malując te obrazy, tak jak już mówiłem, wkładał również nieświadomie być może nawet elementy swojej, swojej, swojego wszechświata, tego, kim on był. Dlatego oglądając te wystawy chciałbym, żebyśmy się skupili troszkę na tych, na tych obrazach, nie potraktowali ich tak po prostu, e, przeszli sobie i obejrzeli i, i dobra. E, jest na tym obrazie koń, a na tym coś innego, ale spróbujmy chwilę poświęcić tym obrazom po to, żebyśmy się znowu mogli spotkać z Mirkiem. Chociaż z tą częścią Mirka, która na tych obrazach została uwieczniona. Dlatego zapraszam wszystkich do, do spotkania z Mirkiem w jego obrazach.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Proszę tutaj do środka pozostałych gości. Przybył jeszcze w międzyczasie pan radny Artur Natysowicz. Bardzo miło mi pana gościć w muzeum. I cóż, zapraszam do kontemplowania obrazów Mirosława, malarstwa Mirosława Rzepniewskiego.